W Tarnobrzegu już po raz dziewiętnasty odbędzie się jedna z największych i najbardziej rozpoznawalnych akcji charytatywnych w regionie, czyli Choinka Życzeń. Głównym celem jest zebranie jak największej kwoty pieniędzy na rzecz niepełnosprawnych dzieci. By tego dokonać, organizatorzy przygotowali ciekawy program i wiele atrakcji. Przez kilkanaście lat organizatorem akcji było Stowarzyszenie Przyjaciół Zespołu Szkół Specjalnych w Tarnobrzegu, które kilkanaście miesięcy temu zmieniło nazwę na Stowarzyszenie Choinka Życzeń. Organizację akcji wspiera także działająca przy stowarzyszeniu Fundacja Przystań.
Po raz dziewiętnasty rusza finał akcji charytatywnej Choinka Życzeń. Bardzo z tego tytułu się cieszymy. Jak wszyscy wiemy, akcja służy temu, żeby pomagać osobom słabszym, osobom z niepełnosprawnością, więc w tym roku również pomagamy naszym podopiecznym. Jeżeli okaże się, że będzie też potrzebna pomoc jakimś jednostkom, to również po to jesteśmy i temu służymy, żeby pomagać tym, którym, te, te, tym, którym ta pomoc jest wskazana i potrzebna.
Nasza akcja Choinki Życzeń rusza tuż przed świętami Bożego Narodzenia, bo jest to czas przepełniony miłością, przepełniony dobrem. I jak co roku liczymy na to, że również i teraz Państwa serca się otworzą i pozwolicie nam zebrać jak największą kwotę pieniążków.
Dzieci w ramach warsztatów ceramicznych własnoręcznie wykonają upominki, które zostaną wręczone sponsorom akcji. Dziewiętnasta edycja zostanie zainaugurowana szóstego grudnia. Tego dnia ponownie zostanie otwarte rondo Choinki Życzeń.
Wszystkie firmy, wszystkie instytucje gorąco i serdecznie zapraszamy do wsparcia naszej akcji. Za Państwa wsparcie, Państwa bombka z logo znajdzie swoje miejsce na rondzie Choinki Życzeń, które jak, jak zwykle mieści się tutaj przy rondzie Solidarności, które na czas Choinki Życzeń zmienia swoją nazwę na nazwę Choinki Życzeń. Wszyscy, którzy tylko będą chcieli nas wesprzeć finansowo, będą mogli swoje logo umieścić właśnie na tych naszych choinkach, do czego już gorąco i serdecznie zapraszamy. Akcja już ruszyła, więc jeżeli czujecie Państwo taką potrzebę serca, to na takie wsparcie z Państwa strony liczymy.
Ekipa Choinki Życzeń weźmie także udział w Paradzie Mikołajów, która odbędzie się siódmego grudnia. Będzie można zakupić domowe ciasta oraz stroiki świąteczne i w ten sposób wesprzeć akcję. Kolejne ważne wydarzenia zaplanowano na czternastego grudnia.
czternastego grudnia kwesta sianka Bożego, Bożonarodzeniowego w tarnobrzeskich kościołach i w parafiach zaprzyjaźnionych, więc tutaj również będzie możliwość odebrać takie sianko na swój bożonarodzeniowy stół, świeżo pachnące, które przygotowują nasi podopieczni, i również podzielić się nami, z nami swoim, swoim sercem i tym, co, co Państwo możecie fizycznie nam przekazać. czternastego grudnia na antenie Radia Liliwa odbędzie się finał licytacji drzewka Choinki Życzeń. Jak wiadomo, Jeżeli chodzi o nagrody, pakiet jest zawsze duży, ale ten, tą główną nagrodą jest uroczysty obiad z zaproszoną gwiazdą, która odwiedzi nasze dzieciaki. A w tym roku już możemy oficjalnie uroczyście potwierdzić, że gościem balu, który organizujemy, który tutaj jest zamysłem, zamysłem całego stowarzyszenia, bo o to nam chodzi, żeby to dzieci najbardziej czuły ten klimat i czuły to święto, bo ta akcja jest przecież dla nich. Właśnie gościem tego balu będzie pan Robert Janowski.
Największym wydarzeniem w ramach dziewiętnastej edycji Choinki Życzeń będzie koncert, który odbędzie się dziewiątego stycznia.
I w tym roku, drodzy Państwo, nie Kielecki Teatr Tańca, zrobiliśmy sobie jednoroczną przerwę. Myślę, że Kielecki Teatr Tańca odwiedzi nas na dwudziestej choince w przyszłym roku. Natomiast nieco inaczej, ale myślę, że również pięknie. dziewiątego stycznia o godzinie dziewiętnastej w Klasztorze Ojców Dominikanów odbędzie się koncert zespołu Sound and Grace. Będą to piosenki świąteczne i kolendy, więc y, świetny czas na to, żeby razem z rodziną wybrać się i pokolędować. Ja myślę, że Klasztor Ojców Dominikanów sam w sobie y, jest tak piękny, że jak do tego jeszcze dojdą te anielskie głosy y, gospelowe grupy Sound and Grace, to, to przeżywanie tych kolęd, tego czasu świątecznego dla wszystkich Państwa będzie jeszcze piękniejsze.
Zakończeniem akcji będzie bal charytatywny, który odbędzie się trzydziestego pierwszego stycznia w restauracji Villa Anna w Tarnobrzeskiej Wielowsi. Zebrane pieniądze będą kolejnym krokiem w kierunku utworzenia ośrodka dla osób niepełnosprawnych, który byłby miejscem rehabilitacji oraz integracji.
Walczymy o swoje miejsce tu w tym mieście, o miejsce dla naszych dzieci, które rosną. Czas ucieka, dzieciaki kończą szkołę i za chwilę część z tych dzieci zostaje zupełnie bez miejsca, w którym nadal mogłyby kontynuować terapię, w którym na, do którego nadal mogłyby się udawać. Nasze dzieci są przyzwyczajone do pewnych reguł, pewnych schematów i w momencie, kiedy tego nie będzie, one mają zaburzony cały swój świat, kiedy one nie wyjadą jak co dzień, nie wyjdą z domu jak co dzień, nie wyjadą do miejsca, w którym mają zapewnione terapię, w którym mają zapewnione zajęcia, w którym jest podany ciepły obiad. To są rzeczy, które dla wielu ludzi mogą się, mogą wydawać się nieistotne, ale to są bardzo istotne rzeczy, bo to są schematy, które w przypadku osób niepełnosprawnych muszą być zachowywane. Będziemy walczyć do samego końca o stworzenie dla nich miejsca, miejsca godnego.